Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na PopCulture K B M. I tak, w końcu mamy ten wyczekiwany finał trzeciego sezonu Mandalorianina. No i tak, moi drodzy, ja wam tak na wstępie powiem, nie tak bezspoilerowo. E, ja też wypuściłem na karcie społeczności taką, no po prostu wpis o tym, że dzisiaj będzie recenzja, no i że możecie sobie popisać o odcinku bezspoilerowo, nie? Także, także no, ale teraz mamy spoilery, wejdziemy w spoilery, ale tak, na początek, na początek tak jedna wzmianka bezspoilerowa <laughs> o finale Mandalorianina, czyli o rozdziale dwudziestym czwartym. No jest on paskudny. W sensie, tak powiem, yy, nie podoba mi się ten finał i nie przez to, że nie ma żadnych cameo w nim i tak dalej, nie. Po prostu, no, zaraz wam powiem, o co chodzi. Zaraz wam powiem, o co chodzi. Napiszcie, jak wam się też podobał ten, ten finał sezonu, ale mi tak średnio i zaraz wam powiem dlaczego. Na wstępie zasubskrybujcie kanał z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić nadchodzących materiałów. No i co? Myślę, że możemy lecieć dalej. No. Ogólnie tak, no klatka po klatce sobie odcinek będziemy omawiać. Nie klatka po klatce, no scena po scenie po prostu będziemy sobie odcinek omawiać, tak jak zawsze. No i tak, zaczyna nam się e, odcinek od tego, mm, no że po prostu Mando e, się uwalnia. Mando się uwalnia, nie idzie na żadne przesłuchanie i to jest już w og-, w ogóle zmyłka od razu przez widzów, bo my myślimy, że on zostanie w sumie, że będzie jakaś próba ratunkowa go, czy coś takiego. A tu nie, on się sam uwalnia i tak naprawdę on sam robi całą fabułę. Jak mieliśmy przez cały sezon tak naprawdę Bo-Katan była tym głównym taką, taką główną postacią i Din Djarin był w cieniu. Tutaj za to finał mu dali taki, żeby jakieś takie zakończenie jego, jego historii, takie zakończenie jego scenariusza. Tak mówię na wstępie, nie zginął w tym odcinku. Były teorie, że Din Djarin zginie, że już nie będzie e, Pedro Pascala. E, no ale oczywiście, no jest to, jest to nieprawda i myślę, że takiej postaci jak Din Djarin by się Jon Favreau nie pozbywał, e, tak od razu. Tak na wstępie powiem, odcinek jest bardzo powiązany z siódmym, poprzednim odcinkiem, bo Rick Famuyiwa, mm, reżyseru-, reżyserował siódmy odcinek, teraz ósmy odcinek reżyseruje, bardzo podobnie są nakręcone. E, jakieś tam, no C G I wygląda świetnie, jak zawsze, nie? No to, to spo-, wspominam to odcinek tak naprawdę. E, w sensie no od siódmego omawiamy, ale no, no wiecie, ja co odcinek w sumie wspominam, że no C G I jest zajebiste po prostu w, w tym, e, w tym serialu.
Mm. No i tak, co też jest fajne, yy, tutaj Mando, yy, droida R pięć prosi o pomoc. Droida R pięć, żeby mu otworzył tam grodzie, te pole siłowe tam mu, wiecie. Jakby no taki, taki poboczny wątek tego R pięć jest spoko. No i ogólnie były teorie, że ktoś jest szpiegiem, nie? Ktoś jest szpiegiem. Czy może zbrojmistrzyni jest, jest, no wiecie, szpiegiem. Albo ten Axe. No nie, nikt tutaj nie był <laughs> szpiegiem. W sensie może się wydarzy dopiero w czwartym sezonie, że ktoś jest szpiegiem, ale raczej wątpię. Bo tak naprawdę Axe ani nie był szpiegiem. Axe się tak naprawdę poświęcił pod koniec. Więc jakby no wiecie. I tak naprawdę nikt tutaj nie był szpiegiem. Po prostu on poleciał sobie po flotę e, kolejną, no i, no i tyle. I tak naprawdę twórcy nas zmylili w tym, że żadna tak naprawdę teoria nie była prawdziwa. W sensie... Mm, no serio, no... Nie wiem, że może teoria była, że Din Djarin przeżyje, ale to raczej nie jest teoria, tylko stwierdzenie, nie? E, moim zdaniem przynajmniej. Mm, byłem pewny, że Din Djarin przeżyje, że jakoś tak nie czułem. Kurde, Dave Filoni nam mówił, że ten sezon skończy się źle. No i gdzie? <laughs> No i tak szczerze, no gdzie? Gdzie on się skończył źle? Że co? Że Moff Gideon zginął? To jest źle? No. No nie wiem, no jakby... Że Axe zginął? No normalnie, no... Postać przez wszystkie sezony, nie? Normalnie i podróżowałem z nim. No nie, on się pojawił na chwilę tak naprawdę. E, był jako postać, która była przy tym jednoczeniu klanów Dzieci Straży i e, tego drugiego klanu Axa właśnie. Mm, dobra. Ech. Ogólnie to podobały mi się sceny walki Mando z e, szturmowcami z Beskaru. E, szturmowcami, no, szturmowcy z Beskaru. E, tą armią Moffa Gideona. E, I to jest zajebiste, że się dowiadujemy e, w tej scenie, już wam tu pokazuję, o właśnie, w tej scenie, że tutaj mamy klony samego Moffa Gideona. E, jak widzicie, tutaj możecie się przyjrzeć, to jest klon, to są klony Moffa Gideona. Jakby wiecie, no ten projekt Necromancer, o którym wspominali w siódmym odcinku i ten, co w ogóle ojciec Huxa to był, e, co o tym wspominał, taka też ciekawostka, myślę, że o tym słyszeliście, ojciec tego Huxa z sequeli. No to, że on, wiadomo, zajmuje się klonowaniem i to może być, yy, yy, właśnie, yy, może się zająć klonowaniem Imperatora, Snoke'a i tak dalej. Ale tutaj Moff Gideon ma inne jeszcze klonowanie, które polega na klonowaniu no, siebie. I po prostu Tak nie rozumiem, dlaczego ten wątek tak zjebali, jakby serio. E, Mando se tu przychodzi i rozwala te wszystkie kopuły i po co nam to było? Po co nam <laughs> były pokazywane te klony? Że on robi jakieś klonowanie, że one są czułe na moc, bo pobrały próbkę od Grogu. Jakby bez sensu, bez sensu mogli to jakoś bardziej rozbudować, mogli dłuższy finał zrobić, gdzie na przykład walczą z tymi klonami czy coś. Na przykład jeden przetrwa jeszcze klon Moffa Gideona. Jakby wiem, że one nie były gotowe jeszcze do walki. No ale rozwalać je od razu, no to jakby mógł je jeszcze gdzieś indziej, nie? E, trzymać, a nie w tej bazie na Mandalor. No jest to głupie, jest to głupie, napiszcie, czy waszym zdaniem to też jest głupie, ale no wysadzanie tych wszystkich bez sensu, bez sensu. Jakby z punktu widzenia oczywiście fabuły yy, i loru w świecie, no to to jest oczywiście z sensem, ale tak, jeżeli widz ogląda sobie serial, no to chce, chce, chce o czymś usłyszeć, nie? Chce, chce coś zobaczyć, jakieś te klony, o których wspominali w siódmym odcinku, a tu... Więc... <laughs> no nie ma. <laughs> No nie ma i to jest, to jest strasznie, strasznie głupie. E, co też jest, mamy fajną scenę, gdzie mm, ci, ci Mandalorianie, którzy, którzy wiadomo byli po, po tej wielkiej czystce, byli na Mandalor, cały czas podróżowali, e, po prostu, no to się okazało, że oni tutaj zasiewają jakieś, jakieś pola, jakieś mają swój ogródek, ta, ogródek taki można powiedzieć i tutaj się y, chronią, jakby w podziemiach czy coś takiego e, przed Imperium. I to jest też ciekawe. E, też była teoria, że oni są e, tymi, tymi szpiegami, no ale nie. <laughs> No nikt tu nie był szpiegiem w tym odcinku, no. Przynajmniej nie wiemy, może byli, <laughs> ale e, nie, nie skumali tego, co im powiedział Moff Gideon, <laughs> Moff Gideon po prostu. Jakby wiecie, dobra. No i dochodzi do tej wielkiej konfrontacji Moffa e, z Mando, tak jak w drugim sezonie. Jakby no, nie wiem, bardziej mi się podobała konfrontacja z drugiego sezonu, a to dlatego, że no Moff miał wtedy Darksaber, a Mando miał wtedy tą, tą pałę swoją z Beskaru. E, włócznie i jakby tutaj mi się nie podoba, bo tak naprawdę oni są w pancerzach i się biją. No to wygląda jak walka Ironmana z Ironmongerem z pierwszego Ironmana. No, no sorry, tak to wyglądało. E, ale dopiero e, się, za, się zajarałem, jak weszły Preto, Praetorian Guardsi. E, już wam tu pokazuję. Bo oni mają design zajebisty, wiadomo, dostali w pizdę mm, od Snoke'a, od Snoke'a, e, od Kylo i Rey e, w epizodzie ósmym, ale to też, wiecie, e, to są inni też Praetorian Guardsi, bo oni giną w tym, mm, w tym odcinku. E, Mando ich, ich tutaj zabija. No ale wiadomo, tutaj nadlatuje Bo-Katan i walczy z Moffem Gideonem.
A Mando idzie, yy, idzie do Baby Yody po prostu pomóc yy, Grogu. No i to też jest ciekawe, mm, no że on pomaga, że Grogu pomógł Mando, Mando pomoże Grogu. Fajnie, fajnie to wszystko pod względem scenarzysty leży. Yy, I to mi się podoba. Ale się zdziwiłem, jak Bo-Katan nadla- nadleciała, otworzyła ten Darksaber, a tu nagle <laughs> Gideon też jakąś pałę <laughs> inną wyciąga. No, jakby nie mogłeś z Mando wyciągnąć tej pały, to musiałeś kurczę teraz. No, trochę dzi- dziwne, dziwne, nie? Yy, no i tak, tutaj Mando pokonuje Praetorian Guardsów. Mm, ale scena podobała mi się bardzo z Baby Yodą, jak on sobie wyszedł z tego, z tego droida I G, I G jedenaście i sobie ska- <laughs> skakał nad nimi, oni go nie mogli trafić. Zajebista scena. I to też pokazuje, jak Grogu też dysponuje mocą, jak jest silny w mocy, co też zaraz scena pokazuje. Eee, I na przykład, yy, wiadomo, pomaga Mando używając mocy, to też jest zajebiste, bo takiej walki jeszcze nie widzieliśmy w Mando. I tak, Axe się poświęca. Axe chce rozwalić niszczyciel e, w bazę Moffa Gideona, jakby poświęcić się i rozwalić również bazę e, na Mandalore Moffa Gideona. No i to mu się udaje, nie? To mu się udaje. E, Moff Gideon dostaje, dostaje też, też wpierdziel. Jakby ciekawa scena jest tutaj, bo zobaczcie. E, no on tak. I to jest ostatnia scena, gdzie widzimy Moffa Gideona i tak naprawdę wydaje mi się, że on przeżyje. <laughs> On jeszcze będzie. Jakby on będzie chciał jeszcze coś zrobić, nie? W czwartym sezonie, ale zobaczymy. Może zginął, może nie. Napiszcie wasze teorie, czy Moff Gideon jeszcze żyje. Eee, ale, ale no. No i tak, scena epicka. Eee, jak ma, jak Baby Yoda, Grogu, no osłania naszych bohaterów przed ogniem. Przed ogniem. Faj, fajne C G I, nie było, nie, nie wyglądało aż tak źle. Nie wyglądało aż tak źle to C G I tutaj, jak oni stoją w ogniu, ale było widać troszeczkę taki, taką kiczowatość tego, że oni stoją pod tym ogniem i tak dalej. Ale epicka scena, no epicka scena jak z pierwszego sezonu trochę. E, Mando, no. E, bo też tam chyba miał taką scenę Baby Yoda, że tam osłaniał przed ogniem czy coś takiego, tak mi się wydaje. No i tak, robią sobie swoją bazę na Mandalore. Mm, wszystko się zakończyło szczęśliwie. Axe się tylko poświęcił, Moff Gideon zginął. Baza rozjebana. <laughs> Jakby no wiecie, mamy tutaj zbroj mistrzyni, która pasuje sobie e, kolejnego tutaj Mandalorianina. Na to credo i tak dalej. E, no i jak widzimy, dowiadujemy się, że mm, Baby Yoda, Grogu, musi być, musi być jakby dopasowany do credo.
E, jak jego rodzic się zgodzi. Jak jego rodzic się zgodzi i... Bo jak nie umie mówić, no to on nie może sobie tak samodzielnie credo, credo zrobić. No i nie wiadomo, gdzie są jego rodzice tak naprawdę. Kim, kim byli jego rodzice, czy miał w ogóle rodziców. Znaczy, no musiał mieć. Ehm, no i Mando. Mando go adoptuje. Mando go adoptuje. Nie jest to jakaś, kurczę, no... Myślałem, że wcześniej już to zrobi, ale no, no serio, nie jest to jakiś mega twist pod koniec tego sezonu, że go adoptuje czy coś. Jakby no nie, <laughs> nie robi to szału jakoś, nie? E, mega. No i tak, widzimy ostatnią scenę Mitozaura pod, y, pod tym i to jest, to jest też ciekawa scena. Czy Mitozaur się w czwartym sezonie im ujawni na przykład i zbrojmistrzyni go zobaczy e, w końcu w tych, w tych żywych wodach na Mandalore. Jakby, no zobaczymy, to jest mega, mega ciekawe. No i Bo-Katan rozpala kuźnię. Oj, przepraszam, ja, ja się pomyliłem, bo Axe się nie poświęcił, Axe wyleciał chyba pod koniec y, niż tego rozwalania tego niszczyciela, więc no to <laughs> jeszcze nikt nie zginął, no. Dave Filoni, o czym ty mówisz, że, że smutny finał, e, finał sezonu? No, bo nie, no, no nie, <laughs> no nie jest. No i tak, y, Manda, y, Mando wjeżdża sobie tam do tej kantyny, e, gdzie mamy żołnierzy Nowej Republiki. No i tam mówi, że będzie wykonywał rozkazy teraz mniejsze, bo ma dziecko jakby, nie? No ale miałeś wcześniej też to dziecko, można powiedzieć, i robiłeś jakby ekstremalnie chore e, te, te, e, te, te, <laughs> no te, wiecie, zlecenia jako łowca nagród. A teraz będziesz robił mniejsze? Nie, nie będziesz robił mniejszych. Coś cię skusi, że będziesz musiał robić większe i w Ahsoce cię zobaczymy. E, też jakby Ahsoka myślę, że będzie miała większą stawkę, bo tam Thrawn powróci, a tutaj zero Thrawna, nie mamy sceny po napisach nawet. Nikt się nie pojawił, żadne cameo. Miał być Boba Fett, tak mówili przed tym, Miał, miała być Ahsoka w tym sezonie. No nikt się nie pojawił tak naprawdę i fabuła była z dupy, trzeci sezon jest najgorszy. Tak, no tak, no trzeba to przyznać, trzeci sezon jest najgorszy, naj, z najmniejszą pompą. Zrobiony jak dwa ostatnie odcinki są może najlepsze, ten siódmy jest najlepszy zdecydowanie, ale ten finał sezonu, no, no nie, no nie, jest, jest to słabe. No i tak, le lecą na Nevarro, mamy Griffa Kargę, ee, który y, odkrywa, że no I G jedenaście powraca, nie? I G jedenaście powraca, e, co też jest, też jest ciekawą sceną. O właśnie, I G jedenaście powraca i No jakby mamy tego I G, I G jedenaście odbudowanego, co w pierwszym odcinku nam Greef Karga mówił, że on musi być odbudowany i tak dalej, prze-, przeprogramowany. No i to się wydarzyło pod koniec sezonu. No i finalna scena. No normalnie Mando, Din Djarin na emeryturze, Baby Yoda bawi się żabką. Jakby zobaczymy, on będzie pewnie coraz starszy, będzie mówił, będzie, będzie nie wiem, jakoś, wiadomo, posłannikiem Jedi. No zobaczymy. Zobaczymy, wszystko może się wydarzyć w czwartym sezonie, bo oczywiście ten powstanie chyba, tak mi się wydaje. No i Din Djarin też będzie się pojawił jako cameo w różnych serialach, myślę Skeleton Crew, czy też może Ahsoka prawdopodobnie będzie. Jakby Ahsoka to będzie taki piąty sezon Rebeliantów, więc jakby, wiecie, no może tam się pojawić Mando, każdy tam się może pojawić tak naprawdę, który żył akurat wtedy. E, więc, więc no, no i, no nie, no podsumowując, no nie, no ten finał nie jest dla mnie jakoś mega, mega zajebisty, nie? E, ale, no nie wiem, no napiszcie swoje opinie, ale dla mnie to, no nie jest ciekawe, nie? Nie jest to, to cie-, ciekawy ten finał trzeciego sezonu i, i nie wiem, zobaczymy, co będzie z czwartym, ale myślę, że się troszeczkę odwrócą od franczyzy Mando i pójdą gdzieś indziej, bo no serio, Bad Batch się fajnie skończyło, e, z jakąś stawką, a Mando tak w ogóle zero stawki, zero stawki i Moff Gideon se tago, jego klony tago rozjebane, Praetorian Guardzi tago, jego żołnierze z Beskaru tago. Em, no nie podoba mi się, nie podoba mi się, napiszcie też swoje opinie na temat trzeciego sezonu i na temat Ahsoki, mm, bo serial już w sierpniu będziemy omawiać z tygodnia na tydzień, a teraz no mamy spokój na razie z serialami. No Secret Invasion, czekam na Secret Invasion dwudziestego pierwszego czerwca na Disney plus, a teraz jakieś premierówki, Strażnicy Galaktyki w maju, więc będzie się działo. Dobra, do usłyszenia, widzimy się w kolejnych odcinkach na kanale, subskrybujcie kanał i pa pa!